Gość Radia Raciąż.
Do wysłuchania audycji Gość Radia Raciąż zaprasza Magdalena Grzywacz. Dzień dobry. Dziś naszym gościem jest pani nadkomisarz Kinga Drężek-Zmysłowska, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Płońsku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Kingo, pani nadkomisarz, spotykamy się oczywiście nieprzypadkowo już dwudziestego dziewiątego września o dziesiątej w sali widowiskowej Miejskiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Raciążu będzie debata. Debata o bezpieczeństwie i o tym głównie dzisiaj będziemy rozmawiać. No właśnie, i jak policja ocenia stan bezpieczeństwa w Raciążu?
Jeżeli chodzi o stan bezpieczeństwa w Raciążu, tu konsultowałam oczywiście z funkcjonariuszami z miejscowego komisariatu policji. Cóż, stan bezpieczeństwa w Raciążu oceniany jest jako dobry. Wyraźnie widzimy to, że jest spadek wykroczeń, szczególnie tych uciążliwych społecznie. I tu głównie mamy na myśli spożywanie alkoholu w miejscach publicznych, nieobyczajne wybryki czy też uszkodzenia mienia. I tak jak mówiłam, ten stan bezpieczeństwa oceniamy jako y, dobry. Większość zdarzeń, z którymi aktualnie się spotykamy, są to takie zdarzenia bardziej incydentalne, y, a wszystko to, że policjanci reagują na bieżąco, na wszystkie zgłoszenia, prowadzą działania tutaj skierowane do mieszkańców, działania, które mają zapobiegać poważniejszym zagrożeniom.
Mhm. Muszę pani powiedzieć, że my jako M C K też doświadczyliśmy takiego działania siły niszczycielskiej, aktu wandalizmu na wystawie plenerowej, którą wspólnie z panem Janem Chądzyńskim M C K przygotował. Kilka tablic zostało uszkodzonych, no i wiemy, że też policja oczywiście działała w tej sprawie. A jakie najczęściej są zgłaszane wykroczenia i przestępstwa w naszym mieście?
Aktualnie tymi zdarzeniami, które są najczęściej zgłaszane, są to kradzieże. Przede wszystkim kradzieże sklepowe. Tu faktycznie w tym zakresie jest, no można powiedzieć, problem. Drugą taką najczęstszą kategorią zgłaszanych zdarzeń są zdarzenia wykroczenia związane z ruchem drogowym, kolizje. W szczególności te kolizje, do których dochodzi na parkingach przy sklepach wielkopowierzchniowych. I tu apel do wszystkich mieszkańców Raciąża, do kierowców, aby na parkingach zwracali szczególną uwagę, zachowali ostrożność, bo jednak tych szkód parkingowych jest naprawdę sporo. No i to by było chyba to, te, te główne zagrożenia, które aktualnie są. Nie mamy, tak jeżeli chodzi o obręb miasta, też nie możemy wskazać jakiegoś takiego szczególnie zagrożonego miejsca. Powiedzmy, że ta sytuacja jest opanowana. Jednak w ostatnim czasie no, skupiamy się na zabezpieczeniu imprez sportowych. Tu mam na myśli mecze piłki nożnej. Zwracamy uwagę na zachowanie się uczestników tych spotkań, po to, żeby nie było po prostu zakłóceń ładu porządku. Mieliśmy styczność z takimi incydentami, zarówno podczas spotkań, jak i po nich, także skupiamy się tu na zabezpieczeniu tych imprez.
Rozumiem, że dmuchacie na zimno, bo nic się za bardzo nie dzieje, ale trzeba profilaktykę prowadzić.
Tak, dokładnie. Ta profilaktyka jest ważna, żeby, żeby zapobiegać, lepiej zapobiegać niż później byśmy musieli reagować w sposób zdecydowany.
A jak wygląda współpraca policji z mieszkańcami w zakresie zgłaszania zdarzeń? Ile w ogóle ogólnych takich zgłoszeń trafia z Raciąża do policji?
Współpracę z mieszkańcami oceniamy jako bardzo dobrą. W dużej mierze muszę to pochwalić kolegów no, dzielnicowych z Komisariatu Policji w Raciążu, bo to tak naprawdę oni są takimi policjantami pierwszego kontaktu. Systematycznie zbierają informacje o problemach, przekazują je do kierownictwa. Dzięki temu możemy wspólnie szukać rozwiązań, wypracować pewne rozwiązania i też z wyprzedzeniem reagować na pewne zdarzenia. Mieszkańcy chętnie się kontaktują właśnie z funkcjonariuszami, no szczególnie telefonicznie. Jeżeli chodzi o zdarzenia, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na terenie samego Raciąża, na terenie miasta odnotowaliśmy pięćset dwadzieścia interwencji, więc tutaj tak przeliczając na dni, można powiedzieć, że jedna, dwie interwencje dziennie. Od początku tego roku do chwili obecnej mamy już czterysta dwadzieścia osiem interwencji zgłoszonych. No i te interwencje dotyczą różnego rodzaju sytuacji. Są to zarówno zgłoszenia dotyczące zakłóceń ładu, porządku publicznego, czasami zakłóceń ciszy nocnej. Są też interwencje domowe, jakieś nieporozumienia rodzinne, czy też nieporozumienia sąsiedzkie, ale też i powiedzmy takie drobniejsze zgłoszenia dotyczące wykroczeń. To jest taki pełen, pełen zakres tego, z czym tutaj policjanci na terenie Raciąża mają styczność.
Mhm. Poza tymi działaniami prewencyjnymi związanymi z meczami Błękitnych Raciąż, jakie jeszcze działania prewencyjne policja podejmuje w Raciążu?
Takie działania prewencyjne to przede wszystkim no, spotkania, działania profilaktyczne w czasie lokalnych wydarzeń, organizacja spotkań w szkołach, spotkań w instytucjach publicznych, ale też informacje i materiały profilaktyczne, które umieszczamy na naszej stronie internetowej Komendy Powiatowej Policji w Płońsku, na którą serdecznie zapraszam. I też na profilu Policja Płońsk na Facebooku prowadzimy taki profil. Przekazujemy też informacje do lokalnych mediów, również tych funkcjonujących tutaj w Raciążu. Szczególną rolę też w tej profilaktyce, tu znowu pochwalę y, dzielnicowych naszych, odgrywają właśnie dzielnicowi, y, którzy no, w takich bezpośrednich kontaktach z mieszkańcami y, udzielają praktycznych wskazówek, przekazują informacje, y, mówią o tym, jak unikać zagrożeń, jak dbać o to bezpieczeństwo w swojej okolicy.
Też to, co chciałabym podkreślić, w Komisariacie Policji w Raciążu służby są całodobowe, czyli tutaj policjanci, patrole, zapewniona jest ta obsługa całodobowa i te patrole obsługują zarówno teren miasta, jak i teren gminy Raciąż. Mieszkańcy mogą kontaktować się bezpośrednio z tym patrolem interwencyjnym. Jest oddzielny numer telefonu takiego interwencyjnego. Jest to pięćset sześć dziewięćset cztery zero zero sześć.
Może powtórzmy.
pięćset sześć dziewięćset cztery zero zero sześć.
O, świetnie. Pani nadkomisarz, może troszeczkę porozmawiamy na temat tego, co przed nami, czyli debata o bezpieczeństwie. Jakie główne tematy będziecie poruszać dwudziestego dziewiątego września?
Tu chciałabym podkreślić, że jest to debata ewaluacyjna. W zeszłym roku też tak mniej więcej w tym samym czasie, bo we wrześniu, pod koniec września odbyła się debata w Raciążu, również w Miejskim Centrum Sportu i Rekreacji. Była to debata poświęcona cyberzagrożeniom i bezpieczeństwu seniorów. W tym roku przeprowadzamy debatę ewaluacyjną, także podsumowanie tej debaty, która była w zeszłym roku, to, co przez ten czas się zmieniło w zakresie bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o liczbę zdarzeń, liczbę zgłoszeń, ale też chcielibyśmy przedstawić nowe formy oszustw, oszustw internetowych i też bardzo ważny dla nas zakres to bezpieczeństwo seniorów, także nad tym też się pochylimy. A poza tym no, będzie to dobry moment, dobra chwila na to, żeby mieszkańcy mogli nam powiedzieć, co chcą nam przekazać, powiedzieć o tym, co dotyka ich na co dzień i z jakimi problemami borykają się.
Mój przyjaciel mawia, zagrożenia są i są realne, więc mimo że rok temu mówiliśmy konkretnie o zagrożeniach, no to niestety nic się nie zmienia w tym zakresie. Zagrożenia po prostu cały czas gdzieś tam wiszą nad głową i dobrze sobie przypominać, bo jesteśmy takimi troszeczkę niedoskonałymi tworami. Mamy problemy z pamięcią, więc bardzo fajnie i bardzo dziękujemy, że będziecie Państwo znów przypominać o tym, przed czym trzeba się chronić, bo oszustwa internetowe to w tej chwili chyba jest prawdziwa plaga.
Zgadza się, oszustw internetowych odnotowujemy naprawdę dużo. To jest bardzo szeroki zakres różnego rodzaju działań przestępców i dotyczy tak naprawdę osób w różnym wieku, niezależnie czy to są um, nawet dzieci, nastolatkowie, czy osoby dorosłe, czy też osoby starsze. Nasze życie po części przeniosło się do internetu, przeniosło się do sieci, dużo spraw załatwiamy przez internet. Kontaktujemy się z bliskimi, wykonujemy przelewy, dokonujemy zakupów, załatwiamy sprawy urzędowe przez internet. No i każda z tych czynności niesie ze sobą pewnego rodzaju zagrożenie, bo niestety pomysłowość oszustów nie zna granic, wciąż modyfikują metody swojego działania i na każdym tym etapie, cokolwiek byśmy nie robili w internecie, gdzieś narażani jesteśmy na ich działanie.
Mhm, no tak.
Kto będzie uczestniczył w debacie i w jaki sposób mieszkańcy będą mogli się włączyć w dyskusję?
Zaprosiliśmy przedstawicieli różnych instytucji, chociaż no, na chwilę obecną nie mamy takiego pełnego potwierdzenia listy potwierdzonych uczestników. Na pewno oprócz policjantów będą przedstawiciele lokalnych władz samorządowych, będą przedstawiciele instytucji wspierających mieszkańców w zakresie bezpieczeństwa, a także przedstawiciele szkół funkcjonujących na terenie miasta Raciąż. Debata podzielona jest na kilka części. W pierwszej części my przedstawimy tą problematykę cyberzagrożeń bezpieczeństwa seniorów, podsumujemy poprzednią debatę, a następnie przejdziemy do dyskusji z mieszkańcami i, i mamy nadzieję, że mieszkańcy jak najbardziej wejdą z nami, z nami w rozmowę, w tą dyskusję i przedstawią nam swoje problemy.
Jakie znaczenie mają tego typu debaty do, dla codziennej pracy policji? Czy, czy to jest dla was istotne, takie bezpośrednie spotykanie się no, w dużej sali z mieszkańcami? Wiadomo, przychodzą różne osoby, niektóre mogą mieć problemy.
Dla nas jest to ważne, dlatego, bo możemy dzięki debatom możemy poznać oczekiwania mieszkańców. Czasami może być tak, że ktoś nie chce, nie ma śmiałości, tak coś mu do głowy przyjdzie, a nie ma takiej śmiałości zadzwonić do tego dzielnicowego, skontaktować się z nim telefonicznie. A w momencie, kiedy przyjdzie na debatę, posłucha troszeczkę o zagrożeniach, być może wypowiedzi innych uczestników debaty, ośmieli się i nawet jeżeli bezpośrednio nie będzie chciał zabrać głosu, nie, nie będzie chciał podnieść ręki i zabrać głosu w, przy wszystkich, zawsze będzie mógł nawet po debacie podejść do policjanta, porozmawiać, zapytać o coś, dopytać. Więc tu dla nas jest to ważny punkt. Dzięki temu lepiej możemy zrozumieć potrzeby mieszkańców, wsłuchać się w głos tutaj osób zamieszkujących na terenie Raciąża, wyciągnąć jakieś wnioski z tego spotkania również dla nas, przyjąć ewentualne wnioski zgłaszane do realizacji, no i podjąć odpowiednie działania.
Mhm. Czy podczas tej debaty, jak pani uważa, jak pani szacuje, pojawią się jakieś konkretne rozwiązania dla poprawy bezpieczeństwa w Raciążu?
To będzie zależne od tego, jakie wnioski zgłoszą mieszkańcy. Jeżeli będą wnioski takie, które od razu będziemy mogli odpowiedzieć na pytania mieszkańców albo też odnieść się do zgłaszanych przez nich problemów, to oczywiście od razu będziemy mogli zareagować. Na pewno coś doradzimy, zaradzimy. Jeżeli pojawią się wnioski takie, które będą wymagały od nas weryfikacji, bądź też no, niekoniecznie będą wykraczały poza nasze kompetencje, to takie wnioski będziemy przekazywali dalej, będziemy występowali z pismami do odpowiednich służb, żeby te służby czy też instytucje mogły podjąć odpowiednie działania.
A że nasza policja ma refleks, to doskonale wiemy i dziękujemy bardzo. No, też myślę, proszę sprostować, <laughs> jeżeli źle myślę, ale będzie to okazja chyba, żeby poznać swojego dzielnicowego, bo no, na takim otwartym spotkaniu dzielnicowi z pewnością będą przedstawiani.
Tak, dzielnicowi zawsze na debatach społecznych, dzielnicowi z danego rejonu są przedstawiani mieszkańcom, podawane są numery telefonów do dzielnicowych i jak najbardziej ci dzielnicowi są obecni. Jest to też właśnie doskonała okazja, żeby zobaczyć, jak ten dzielnicowy wygląda, zdobyć numer telefonu do niego i wiedzieć, że jeżeli coś się dzieje w mojej okolicy, coś niepokojącego, mogę do tego dzielnicowego się zwrócić o pomoc.
Proszę Państwa, reasumując naszą rozmowę, warto przyjść, poznać swojego dzielnicowego, zapisać jego numer telefonu, no i oczywiście porozmawiać z policją o swoich problemach dotyczących bezpieczeństwa. Jeszcze raz wspólnie z panią nadkomisarz Kingą Drężek-Zmysłowską, rzecznik prasową Komendy Powiatowej Policji w Płońsku, serdecznie zapraszamy dwudziestego dziewiątego września o godzinie dziesiątej do sali widowiskowej Miejskiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Raciążu na debatę o bezpieczeństwie. A w międzyczasie, proszę Państwa, warto wchodzić na stronę internetową Komendy Powiatowej Policji w Płońsku, żeby dowiedzieć się, co w trawie piszczy. My cicho, jako Radio Raciąż, mamy nadzieję, że trafimy do bazy newsletterowej Komendy Powiatowej Policji i do nas również będą wszystkie newsy skierowane do Państwa trafiać, tak abyśmy mogli mówić Wam o tym w naszych audycjach codziennie rano. Halo Radio Raciąż. Pani nadkomisarz, bardzo dziękuję, że przyjęła Pani nasze zaproszenie i była dzisiaj z nami na antenie. Dziękujemy za wizytę i zapraszamy ponownie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i serdecznie zapraszam wszystkich na debatę.
Dziękujemy, a Państwa zapraszam na kolejne nasze spotkania z gośćmi Radia Raciąż.
To była audycja Gość Radia Raciąż.